Tokarki w trakcie relokacji. Smart już znalazł nowe swoje miejsce. Emko też już się odnalazło w swoich nowych warunkach. Razem obok siedemdziesiątek. Emko przedtem stało tam, gdzie jest e, teraz Janus. No, docelowo ma być tak zrobione, że tutaj będą wszystkie tokarki. Wcześniej w narożniku stało T M-ko i chłopaki musieli biegać po prostu, żeby wymieniać tam sztuki, a teraz mają razem na siedemdziesiątkach i nikt już tam nie musi kilometrówki robić. No, sobota, końcówka zmiany. Bartek, widzę, tutaj frezuje coś. Bartek, co ty robisz?
Yy, ustawiam detal.
Jak ci idzie? Coś masz tolerowane?
O Jezu, wszystko. Nie, to, to, to tak naprawdę to zgrubnie wszystko idzie na początek. To jest pierwsze mocowanie, także jeszcze tylko nie ma problemu.
Także nie ma kłopotu, nie? Co, co, tam, co, co, co tam dla ciebie taka kosteczka, nie?
No co to tam takiego, tam le, lepszy detal leci. Tam trochę ustawienia było.
A tam, co tam robisz? Stożki?
Stożki dokładnie.
A, stożki. Stożki też precyzja, nie?
Otóż to.
Jeden Nexus jeszcze został i drugi do przestawienia. Bo docelowo tu ma wjechać z tamtej hali szlifierka, a tu zwolni się miejsce pod nową inwestycję. A co to będzie jeszcze? Na razie nie wiadomo, ale myślę, że już niebawem się dowiemy.